Cześć, witajcie.
Scena jest twoja.
Dzięki. Październik to miesiąc zdrowia psychicznego. W tym miesiącu wiele się dobrego wydarzyło, jeśli chodzi o promocję zdrowia, zdrowia psychicznego, w tym niesamowity gest Igi Świątek, która swoją nagrodę za turniej w Ostrawie przeznaczyła na wsparcie psychologiczne dzieci w całej Polsce. Niezwykle się cieszę, że dzisiaj tutaj na Mobile Trends będziemy mogli również porozmawiać o tym niezwykle ważnym temacie, jakim jest zdrowie psychiczne, a konkretnie jak nowe technologie wspierają zdrowie psychiczne pracowników. Ale zanim przejdziemy do meritum, kilka słów o mnie. Swoją karierę w I T rozpocząłem około dziesięć lat temu w jednym z warszawskich software house'ów. Spędziłem tam sześć lat. Potem trafiłem do korporacji, do P Z U, do Biura Rozwoju Programów Lojalnościowych. Tam odpowiadałem za rozwój tych nowych strategicznych inicjatyw P Z U, abonamentu sportowego P Z U Sport oraz platformy benefitowej P Z U Benefity. W lipcu tego roku trafiłem do Helping Hand. Ola Tokarewicz, nasza C P O oraz członkini zarządu, napisała do mnie na LinkedInie. Poszliśmy na kawę, opowiedziała mi o, o, o celach, o, mi, o misji i wartościach, jakie stoją za Helping Hand. I, i to mnie przekonało i dołączyłem do tego zespołu. A mimo że wyzwań jest naprawdę dużo, to każdego dnia budzę się rano z myślą, że to, czym się aktualnie zajmuję, jest naprawdę ważne i może sprawić, że świat będzie trochę lepszy. Okej, to tyle prywaty. Przejdźmy teraz do agendy. Opowiem Wam, jakich działań w zakresie wspierania zdrowia psychicznego i dobrego samopoczucia oczekują pracownicy od swoich pracodawców. Jakie działania powinny podjąć firmy, by zadbać o well-being pracowników. Powiem Wam, jak zbudować markę silnego i odpowiedzialnego pracodawcy, który dba o swoje, o swoich pracowników w tych niezwykle trudnych czasach. No i wreszcie, jak technologia może poprawić dobrostan Waszych zespołów. Ale na sam początek wyzwania rynkowe w Polsce, czyli to, z czym się mierzymy. Ponad półtora miliona L cztery z tytułu z powodu zaburzeń psychicznych w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest to wzrost prawie o jedną czwartą względem roku dwa tysiące dziewiętnastego. Ponad osiemdziesiąt siedem procent pracowników zażywa środki uspokajające i alkohol, aby poradzić sobie ze stresem. Ponad siedemdziesiąt sześć procent pracowników, menadżerów często doświadcza pracy i lęku, stresu w pracy, który uniemożliwia im efektywną pracę. Prawie dziewięćdziesiąt procent pracowników stwierdziło potrzebę wdrożenia w swoich firmach programów ochrony zdrowia psychicznego.
siedemdziesiąt siedem procent respondentów uważa, że pracownicy boją się mówić o swoich problemach psychicznych, ponieważ boją się napiętnowania. No, to jest bardzo, bardzo przykra statystyka. Widziałem analogiczne badania z podobnego okresu ze Stanów Zjednoczonych i ten odsetek wynosił około dwadzieścia procent. Zatem to pokazuje, że jest jeszcze duża stygmatyzacja zdrowia psychicznego u nas w stosunku do krajów, gdzie zaczęto dbać o zdrowie psychiczne pracowników zdecydowanie wcześniej. Powiem jeszcze, że osiemdziesiąt trzy procent pracowników uważa, że dobrym pomysłem byłoby zapewnienie swoim pracownikom pomocy psychologa lub terapeuty, ale to nie jest takie oczywiste do końca, że zatrudnimy psychologa lub psychoterapeutę in-house i na wszystkie nasze problemy zostaną rozwiązane, ale o tym też Wam za chwilę powiem. Tu mam bardzo, bardzo, bardzo ciekawy slajd. Przygotowałem go na podstawie badań, które co prawda jeszcze nie zostały opublikowane. Jeden z współautorów tych badań, doktor habilitowany Przemysław Sadura z Uniwersytetu Warszawskiego, był gościem porannej audycji Tok F M. No i przedstawił pierwsze wnioski płynące z tego, z tego, z tego, z tych badań. No i w tych badaniach socjologicznych zapytał o oczekiwania Polaków wobec państwa. I na to pytanie Polacy po raz pierwszy raz w historii powiedzieli, że oczekują od naszego państwa, oczywiście to jest drugorzędne, czy wierzą w to, że one zostaną te oczekiwania spełnione, ale zadeklarowali, że oczekują bezpłatnej pomocy psychoterapeuty. No, proszę Państwa, takiego debiutu to nawet chyba nie miała, nie miał Bal Wszystkich Świętych Budki Suflera na liście trzydzieści ton. To pokazuje, w jak fatalnej sytuacji, w jakiej fatalnej sytuacji jesteśmy, jakim kondy-, w jakiej złej kondycji jest nasze zdrowie psychiczne. Z drugiej strony jednak e, optymistyczne jest to, że Polacy powoli widzą, że jest jakieś remedium na te problemy. E, wskazują, że to jest psychoterapia. Oczywiście to nie jest jedyne, jedyne remedium na problemy psychiczne, ale też o tym za chwilę też e, oczywiście powiem. A co jeśli chodzi o moje podwórko I T? E, jest taka grupka na fejsie, dość popularna w środowisku, problemy polskiej branży I T. E, tutaj Aleksander się zapytał, o czym za mało mówi się w branży I T. Komentarz z największą liczbą lajków o tym, jak ważne jest zdrowie psychiczne, moje piwniczaki. Dbajcie o siebie. No i mogłoby się wydawać, że to koniec tej smutnej historii, ale wreszcie ktoś powiedział o tym, o tych problemach w I T i wielkie podziękowania za ten raport dla twój psycholog kropka p l i Just Join I T. To są badania z września tego roku, wypalenie zawodowe w branży I T. No i mamy tutaj oczywiście to, czego się spodziewałem, czyli Ta pierwsza statystyka mówi o tym, że jest silna korelacja pomiędzy tym, ile jest, jaki jest stan zdrowia psychicznego programistów w stosunku do tego, ile macie bugów w kodzie. Ale bardziej przerażająca jest ta druga statystyka. osiemdziesiąt dwa procent badanych wskazuje, że problem wypalenia zawodowego nigdy nie był poruszany w ich miejscu pracy. Tutaj widzimy, że jest naprawdę dużo do zrobienia, żeby, żeby zrobić jakąś zmianę, tak? Bo, bo jaka jest tego konsekwencja? Aż prawie co czwarty uważa, że ten problem może rozwiązać, zmieniając pracę. A nie widzą perspektyw rozwiązania tego problemu u siebie w organizacji. Przyjdą do kolejnej firmy, tam też się wypalą i też tam będą robić bugi w kodzie. Eee, najważniejszymi kwestiami dla pracowników przy korzystaniu z takich rozwiązań wspierających zdrowie psychiczne zaproponowanych przez firmę jest łatwa dostępność, anonimowość, czyli to, to co mówiłem na poprzednim slajdzie, czyli zatrudnienie psychologa in-house trochę się kłóci z tą ideą anonimowości, a także brak dodatkowych opłat za korzystanie z tych usług z psychoterapii online. Ogólnie jest tak, że wiele pracodawców już identyfikuje ten problem i stara się go rozwiązać, ale pojedyncze inicjatywy są niewystarczające. Nie well-being jest dość subiektywnym doznaniem i nie każdy osiągnie dobrostan, medytując przez cztery godziny dziennie. Trzeba dlatego szukać rozwiązań, które zaproponują bardzo holistyczne podejście do zdrowia psychicznego i te potrzeby, to rozwiązanie zapewni potrzeby, które będą dopasowane do wszystkich, do, do poszczególnych grup pracowniczych, a trzeba pamiętać, że obecnie na rynku pracy mamy cztery pokolenia, tak? I każdy ma nieco inne potrzeby. Ok, i teraz mam dla Was kilka rad, jakie działania powinien podjąć pracodawca, by zmienić ten stan rzeczy. Przede wszystkim mierzcie zdrowie behawioralne, poziom stresu pracowników i samopoczucia psychicznego. Wystarczy prosta ankieta na Slacku, na Teamsach. Zapytajcie swoich pracowników o trzy rzeczy. Oceń w skali od jeden do pięciu, od jeden do dziesięciu twój poziom stresu dzisiaj, poziom obłożenia pracą i jak się dzisiaj czujesz. Macie już set danych, na podstawie których możecie podjąć jakieś, możecie wyciągnąć jakieś wnioski i podjąć jakieś działania w tym, w tym kierunku. Uczyńcie zdrowie psychiczne pracowników przejrzystym priorytetem. Zdrowie psychiczne w miejscu pracy powinno być czymś tak oczywistym, jak szkolenia B H P, moim zdaniem.
Uczyńcie liderów ambasadorami zwiększania świadomości w zakresie zdrowia psychicznego pracowników. To na barkach liderów ciąży odpowiedzialność za odstygmatyzowanie zdrowia psychicznego w miejscu pracy. Współpracujcie z administratorem świadczeń zdrowotnych, aby zapewnić odpowiednią ochronę zdrowia psychicznego. Może się okazać, że macie w firmach rozszerzone pakiety zdrowotne, które zapewniają dostęp do psychoterapii, ale może się okazać, no, że na tą psychoterapię czeka się dwa trzy tygodnie. Nawet słyszałem przypadki, że nawet kilka dwa trzy miesiące, a to może się okazać trochę za późno, bo pomoc jest potrzebna tu i teraz. No i wreszcie poznajcie szereg nowych usług, w tym rozwiązań online. Takie apki jak Calm Space, Headspace, które pomagają w medytacji i śnie. Headspace ma również swój serial na Netflixie i takie interaktywne doświadczenie, więc możecie to sprawdzić. Gorąco polecam. No i obserwujcie takie firmy jak Talkspace, BetterHelp, Ginger, no i oczywiście Helping Hand. A w ogóle jak myśleć o zdrowiu psychicznym? Profilaktyka i psychoedukacja to są działania prewencyjne, natomiast psychoedukacja i leczenie psychiatryczne to są działania interwencyjne. Helping Hand powstało z konkretną misją, jaką jest, którą realizujemy od samego początku, a jest nią profilaktyka i edukacja, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne. Większość rozwiązań, które są na rynku, skupia się wyłącznie na interwencji. Zatem rekomenduję Wam wdrożenie programu, który holistycznie wspiera zdrowie psychiczne pracowników, na, jeśli chodzi o prewencję i interwencję. Programu, który nauczy liderów, jak wspierać swoje zespoły. Programu, który wspiera H R w komunikacji związanej z well-beingiem. Tutaj sobie pozwolę na małą autoreklamę. My na przykład komunikujemy się z naszymi użytkownikami w ten sposób. No, mamy, uważam, świetny dział komunikacji i grafików, którzy tworzą takie oto art, artworki, newslettery, które otrzymują nasi użytkownicy. A zanim przejdę i opowiem Wam o narzędziach, które możemy wykorzystać, by polepszyć ten stan rzeczy, taka mała, krótka dygresja. Na początku października odbywała się w Warszawie taka duża konferencja medtechowa. Wybrałem się na nią właśnie z, Chciałem zobaczyć, bo to taka dość duża międzynarodowa konferencja, chciałem zobaczyć, jakie są nowinki, czym się zainspirować, no i, no i przyznam szczerze, że trochę się zawiodłem. Skończyło się tro, trochę tak na, to skończyło się trochę w ten sposób, że to ja w kuluarach bardziej inspirowałem e, inne osoby, mówiąc o tym, co mamy i co mamy na roadmapie. Okej, to wam opowiem, co akurat mamy. E, Jeśli chodzi o profilaktykę zdrowia psychicznego, to jako pierwsi w Polsce wdrożyliśmy plany profilaktyczne. Jest to, to są tak zwane pigułki wiedzy na, dotyczące danego zagadnienia. Zbudowaliśmy je w, w ramach idei microlearningu. Chodzi o to, żeby ten content był łatwo dostępny i łatwo przyswajalny. Jest to set, dany, set różnych materiałów, krótkiego filmiku, podcastu, artykułu, ułożone w pewnym logicznym ciągu na tematy takie, no, na, mamy około ich pięćdziesięciu tych planów profilaktycznych, tematy na przykład komunikacja w związku, mobbing w pracy, lęk, tak, więc mamy taki content, który służy do tego, żeby ktoś się zainteresował danym zagadnieniem i mógł znaleźć odpowiednią fachową, merytoryczną wiedzę na ten temat. Jeśli chodzi o profilaktykę, mamy również testy autodiagnostyczne. Testy autodiagnostyczne. Są to mm, testy, kwestionariusze ankiety, które zostały przygotowane przez naszych psychoterapeutów i nasi użytkownicy wypełniają te testy, no i na thank you page'u otrzymują bardzo konkretny feedback dotyczący mm, ich stanu zdrowia psychicznego. Polecamy im odpowiednie materiały edukacyjne o psychoedukacji, a jeśli w wynikach ankiety wyjdzie, że osoba potrzebuje jakiegoś bardziej doraźnego wsparcia, podpowiadamy odpowiedniego terapeutę, do którego użytkownik może napisać D M-a, albo umówić się bezpośrednio na wizytę psychoterapię online. Jeśli chodzi o psychoedukację, no to przede wszystkim baza wiedzy. Produkujemy masę kontentu, nagrywamy co, co tydzień bardzo dużo filmików. Mamy już teraz ponad czterysta materiałów, artykułów, podcastów, filmów and it's still growing. Te filmy tworzymy wokół pewnych obszarów wsparcia. Wsparcie w pracy, wsparcie dla rodziców, relacje, samopoczucie, uzależnienia, mindfulness. Oczywiście organizujemy również cyklicznie webinaria do naszych użytkowników, kilka wydarzeń, kilkanaście nawet w miesiącu. Dotyczą one różnych aspektów, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne. Również duży, duży zakres szkoleń dla menadżerów. Na przykład ostatnie, pamiętam, było świetne, dotyczące czym jest perfekcjonizm, tak, jego pozytywne i negatywne oblicza. A, a jeśli chodzi o konsultacje, to, jest, to mamy takie rozwiązania jak grupowe czaty wspierające. Chodzi o to, że mm, Umieszczamy naszych psychologów na czacie. Na czat mogą wejść nasi użytkownicy oczywiście i zadać anonimowo pytanie, tudzież porozmawiać o swoich emocjach z psychoterapeutą. Mamy również możliwość zadawania naszym nieodpłatnie specjalistom za, e, direct message, pytanie w formie czatu, tak? I ogólnie można by się mogłoby się wydawać, że mm, terapia tekstowa to taka czaty, to taka trywialna technologia, jednak badania wykazują, że terapia tekstowa wpłynęła bardzo pozytywnie na produktywność pracowników. Spadek liczby godzin nieobecności w pracy, zmniejszenie symptomów stanów lękowych, spadek rotacji pracowników, wzrost produktywności w pracy. Więc wystarczy, że wymieniam kilka zdań z osobą, która zna się na rzeczy i problemy zostaną, mogą zostać rozwiązane. Ogólnie tutaj sporo się dzieje, jeśli chodzi o innowacje w terapii tekstowej. Tutaj mamy największe, najwięcej tak jakby innowacji. No, czekamy nieubłagalnie na ten moment, kiedy to e, sztuczna inteligencja zastąpi psychoterapeutów. Powoli pojawiają się takie rozwiązania na rynku. Tutaj mam dla Was przykład, e, jeśli chcecie porozmawiać o swoich emocjach z chatbotem. E, Zen, e, Zen opiera się na szkole terapii Carla Rogersa i słucha z empatią. Także możecie w wolnej chwili, jak nie macie z kim, z kim porozmawiać o swoich emocjach, porozmawiać z tym oto chatbotem. Psychoterapia to oczywiście mamy dostęp do psychoterapii online. Nasze rozwiązanie działa trochę tak jak kafeteria, czyli pracodawca może w pełni finansować psychoterapię swoich pracowników, partycypować w kosztach kwotowo lub procentowo, albo dać tą funkcjonalność as it is, czyli, że, czyli pracownicy sami opłacają psychoterapię online za pomocą bramki płatności. Ok. Porozmawiamy jeszcze kilka, kilka chwil o inwestycjach w rozwiązania wspierające well-being. Digitalizacja ma ogromny potencjał zwiększania globalnych systemów zdrowia psychicznego i behawioralnego, tak aby stały się bardziej powszechne, dostępne cenowo, skalowalne i dostosowane do konkretnych sytuacji. A tutaj mam dla Was taki wykres, który przygotowałem, udział wolumenu transakcji inwestorskich według obszarów zdrowia. Opracowałem go na podstawie takiego raportu, który pojawił się tydzień temu dokładnie, Most Prominent Digital Health Investors dwa tysiące dwadzieścia dwa. No i inwestorzy, który, którzy inwestują w, w zdrowie, w tele, telezdrowie, dość ochoczo inwestują w zdrowie psychiczne. Tylko onkologia jest tak naprawdę przed zdrowiem psychicznym. No z czego to wynika, że wybierają to zdrowie psychiczne? No przede wszystkim te statystyki, które pokazywałem Wam na początku. W niektórych grupach wiekowych jest tak, że potrzeby wzrosły o pięcio-sześciokrotnie w stosunku do lat przedcovidowych, a jak wiadomo, Jeszcze klonować psychoterapeutów się nie da, zatem widzimy tutaj, że rozwiązania telemedycyna może tutaj pomóc rozwiązać ten problem, zważywszy, że zdrowie psychiczne świetnie adaptuje się do telemedycyny. Jest tak jakby takim ambasadorem, który najlepiej się adaptuje do, do telemedycyny w stosunku do innych dziedzin, obszarów zdrowia. No tutaj potwierdza to też ten wykres, gdzie pokazuje on ilość wizyt terapeutycznych realizowanych online i zobaczcie, że one tak gwałtownie nie spadły, mimo tego, że były pewne poluzowania już, jeśli chodzi o, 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 o COVID. I wydaje się właśnie w tym raporcie, którym, który, na podstawie którego tutaj to pokazuje ten wykres, tam było takie, takie, takie stwierdzenie, że mental health and substance use services continue to use tele, telehealth unlike others. Także widzimy, że telemedycyna i zdrowie psychiczne to świetne, świetne połączenie. Powoli zmierzając już do końca, badania wykazały, że jeden dolar zainwestowany w poprawę leczenia depresji i lęków, stanów lękowych przyniósłby gospodarce cztery dolary zwrotu. Mamy dowody empiryczne, że pracownicy chcą takich programów, te programy działają, więc pozostaje Wam tylko je wdrażać. No i to w zasadzie miał być mój ostatni slajd, jeśli chodzi o tą prezentację, ale przygotowałem Wam jeszcze jedną małą poradę inwestycyjną w, w dobie tych rosnących stóp procentowych i wysokiej inflacji. Inwestujcie w swoje zdrowie psychiczne. To jest najlepsza inwestycja. Dbajcie o siebie, bądźcie uważni na innych. Życzę Wam oby jak najwięcej samoedukacji w kontekście prewencji zdrowia psychicznego, a jak najmniej interwencji. Dzięki wielkie.